Siema, witam was w moim drugim filmiku z Battlefielda 3. Jest ze mną Patson i Qnick.
Siemanko.
Siemanko.
A teraz spierdalać! Uuu, słaby boom. Dobra.
Ja chcę w tym.
Gramy sobie na podboju, na mapie przez Sekwanę.
Nie.
No jedź, Stefan.
Jakiś ampo jest.
Ja prowadzę.
To jest Stefan, żaden amfor.
To jest Stefan.
Stefan i tyle.
Dobra, ja już bym proponował wysiadać, bo Stefan jest nawalony. Piłem z nim wczoraj i nie ogarnia chłopak.
O, petarda mu mózg uszkodziła.
<laughs> Fajnie wrócaj się pyta.
No. Ale takie duże, a mało robiły damage'a.
No.
<laughs>
Gdzie jesteście?
Tylko palec urwało jeden. Słaby damage. Mam cię.
Tak, wybij się tam. Ja sobie tu dwójnego rozłożę.
Tak, tak, Higis, tak. Wal z full auto na pewno kogoś zabijesz.
Headshot, one head. Tam jest jeden typek za tym kioskiem.
O, za kioskiem się czają. O, seriami się strzela od razu lepiej się ciska!
Do placki.
O, w dupę.
No nie, to ty tylko jednym.
Lubisz to?
O, co, no jak mnie na hita z tłumika. Kurde, z pistola i wywalony.
Nóż w grdyczkę.
O, w dupiczkę.
Biały? Więcej was!
Nie no, chcę się.
Ups.
Wiesz, że masz na plecach snajpera?
Dobry snajper.
Czołg.
Czołg. Na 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 ra ta ta ra. Ups. O, ja mam 4-0.
No, cudem.
Lol. Wow.
Ja już wysadzałem czołg.
Ja se wezmę medyka.
O, ja gram snajperem z P90. To jest najlepszy kombo.
No i prawidłowo.
To jest najlepszy kombo. Granata.
Ej, gorszy nie będę, ja też zapalę ładowanie.
Wow, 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 wow.
A nie, moje będzie słabo sobie.
Matrix. Wow. Au, drzewo na mnie się przewróciło. Będę musiał zapłacić ileś tam tysięcy za naprawę.
Gra w życie.
A. Wiem, zajdę ich od tyłu.
Łapcie ganta.
No co? Snajper!
Gdzie on jest?
Nie żyje już. Masz tego medyka wziętego?
No, mam medyka.
To może mnie rewidnąć?
Przecież cię reanimowałem.
No to...
A gdzie ty jesteś?
Dobra, już za późno. To chodź ze mną. Chodź.
Czekaj, tu jest typek, chodź.
Zajdziemy ich tu od pleców.
O, jakie to jest chamskie. Tylko kampi czy nie.
Od straganów ich zajdziemy.
Czekaj, herbatę muszę sobie przesunąć. Okej.
Cześć! No nie, no kurczę, musiał się odwrócić. No cholera jasna, musiał się odwrócić.
Ach, haliera.
Kunikowy, nimo kumpinia. Nimo kumpinia, chuj na puli. Albo lepiej nie. Chowaj się, trepie!
No. Na bank!
<laughs> Chyba mamy lipę.
Powiedzieć, nie ma kampienia. I poszedłem.
Czekaj.
Dostałem od kampera.
Misja samobójcza Patsona, dobrze. Dobry zawodnik!
Allah Akbar.
No. A miałem 4-0.
49 nie czeka. Ała, ała, ała.
Ciśniemy, panowie, ciśniemy, musimy to wygrać. Mamy boczne ulice.
Tylko.
To się wytnie.
T90 se wezmę.
Nie takie punkty się przejmowało, pamiętajcie, nie takie punkty.
No. No tak! Respię się za Patsonem, dostaję w plecy.
To jest słabe.
Oczywiście. No, kocham to po prostu.
Że jesteś słaby? O.
Tak.
Nie zmieniaj tego nigdy.
Oczywiście.
A to jest jakiś dobry polski serwer, z tego co widzę.
Rób co lubisz.
Tutaj.
Polski?
Tak mi się wydaje.
Co z tego, że to jest niemiecki, ale to się wytnie.
Okej, myślałem, że to polski.
Prawie ci wyszło.
No nie, no myślę, że to polski, no co jak tam zabijesz kogoś tam pokazujesz, że jakieś tam punkty, coś, jakieś bariery.
Czemu nasz typek sobie kampił z budynku z... Aha.
Tak, z przeciwnikiem.
Z przeciwnikiem?
Na razie jest... Allah Akbar!
Tam czołg jest. Tam jest czołg, taki jak ten.
Pomocy.
Ja uciekam, nara. Nie będę się siłował z czołgiem, na pewno przegram.
Ile? Patrzą zaraz, że...
Możecie zabić ten czołg?
A jakby się jeszcze dało zabić czołg?
Ja zaraz zrobię misję samobójczą.
No zniszczyć.
Ojojoj, ojojoj!
Zabij czołga, zabij czołga.
Ten czołg się na mnie patrzy. Idź stąd lepiej.
Granatem dostałem.
Qnickowy, ty jesteś jakiś ślepy.
No właśnie widzę, że ich tam jest, ale...
No to weź rzuć granat, albo coś zrób, a nie.
Jakbym miał. A nie, przecież jestem tu.
<laughs> Jesteś medykiem.
Supportem.
Jak z supportem.
Jestem supportem.
Jeszcze minutę temu byłeś medykiem.
No byłem.
Już nie jest.
Zmieniasz te klasy jak rękawiczki.
Ale jeszcze taka sama.
Ja nie wiem. Kurczę. Jak tak można grać i zmieniać... LOL. Nie wiem, co ja robię. Co ja robię, panowie?
O, ile ty...
Co ja do cholery jasnej robię?
O, dwóch gości zabiłem granatem, jakie to miłe.
Z tylko gantaczami spamuję.
Tylko by gadaczami chcieli zabijać.
Mam cię. A,
O, w dupę.
Co z tym czołgiem?
strzelają do nas. Nie wiem, gdzieś tam się czai na nas. No tak, leż sobie tu, leż. No, dużo widzisz, chłopcze, dużo widzisz. Wbijamy na imprezę, panowie. Proszę, headshot.
Ała.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz. Nie da się. Wygramy to!
Tak.
Ej, chodź, zrobimy, przepłyniemy sobie i przejmiemy jakąś A.
Dobrze, tak, nasi się... Dobrze, tak, o, no, widzę, że tu jest...
Nafidujcie Katarinę.
Ten, co... Tak, nafidujcie Katarinę, na pewno wygramy.
<laughs>
Ale teraz to poryłeś banie.
No, kompletnie.
Równo.
<laughs>
Jak już zagadałeś nafidować, to ja mówię, co gadasz, cygan w ogóle?
No. Już mają nafidowanego jednego.
O, fidowanego kantacza.
Ej, chłopaki, chodźcie sobie przepłyniemy tam wodą i się ten...
Jeszcze tam dojdź.
Uda się.
Typek w krzakach.
Wiem, no jak go zdjęli, no.
Sam se zdjąłem majtki.
Asysta 94.
Misja samobójcza, Allah Akbar.
Boże. Podnieś mnie ktoś.
Gdzie ty jesteś? Ja nie jestem medykiem, to.
Przydałby się medyk w naszym teamie.
Co ty wiesz?
Dalej, bierzcie, ej, chodźcie, ej, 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 ej.
Dziękuję, ktoś mnie podniósł.
Chodźcie, weźmiemy wszystkich inżynier tych.
Nie, ja idę na ten. Na sekwanę se popływać.
Na topa.
Tak, na topa.
Okej, to dojść, a tam się spróbuję zrespić na to.
Ja idę na topa.
Chcę popłać.
Twitchem. Lol, noob report.
Wow, tu snajper jest, tak, tak.
No. Patson, musisz mi wchodzić w celownik.
To. Muszę.
Nafidowałem Katarinę. A, to są nasi. Ja się zacząłem strzelać.
Nie, jak on mnie widział. No nie bawi się to.
Och, al, omega, lol.
Lol. Na Qnick oczywiście, tak. Trzymajmy się grupy. Kampmy sobie na góry.
No tak.
O, no tak. O, wbijamy na E, chodźcie.
O, dobra, to ja wiem. Może jak padnę, to to będzie twoja wina, okej?
Łeb masz jak padnę.
Dobra.
<laughs> Połóż się i leż.
No way.
Nie siedź mi po oczach.
No to ty mnie świeć.
Aha, zapomniałem, że też.
Haha, mam cię granatem. Tak jest. Idziemy, chodźcie, chodźcie. Flankujmy, flankujmy.
Dum, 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 dum.
Flanka, flanka, dajfen, panowie. Lanka, flanka. Niu, ciśniemy za czołgiem. Przejmujemy C, panowie.
Dum, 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 dum.
Ja płynę na A.
A ktoś by rozkazał, żeby to przejąć, nie? Ten cel musi być nasz!
A weź ten, albo nie no, weź C. Ja to już płynę sobie na A i spakuj do wody.
Nie, ja tu muszę czołg asystować.
I zdziwiam.
Ten budynek obok D trzeba przejąć.
Dobra. Co mamy przejęte? Mówiłem, że przejmiemy. Oni D przejmują.
Ja przejmuję ten budynek już tutaj ten.
Teraz będzie wymiana stron.
Do typów nawalam.
Ktoś tam płacze, że jest cheat na serwie.
To pewno ja.
To na pewno ja.
To. O, ty z tatami 7-6.
Triple kill! Nie, double jeszcze. Chwila.
No, bo ty kampisz.
Nie kamp, ja im tam rzeź robię.
Żeś niewiniątek. D trzeba przejąć.
Dokładnie.
I tego żeś nie zdjął. Ja.
No, jak się schował w tym gównie, no to wiesz.
Tak, schował się. Idzie typek schodami po lewej.
Ja jestem na A.
O to się resp na mnie.
To się respie na tobie.
No, dalej, dalej.
Ja jestem na A, to się resp na mnie.
Ała.
Kładź się. Tu z lewej pewno będą lecieć. A nie, tam czołg mamy. Nie zauważyłem.
Do naszej drużyny dołączył Imperium
Dobrze.
Ło, dostałem z RPG.
Usańczyk.
RPG.
USAńczyk. Leć.
Super, ze smawa dostałem.
Fium! Rakieta mi poleciała obok głowy. Chciałem powiedzieć między głową, ale spoko.
<laughs>
Dobrze.
Nabity. Gorące. <clears throat> Tego Amrampa
To jakby
Muszę se z MP7
trzeba
tu czołg jest.
zrobić.
jakby biegnę już stycznie, tylko żeby się nie obrócił.
Tak jakby się chowam do sypu na gruz. <laughs>
To co sieć. I nagle biegnie jak Allah Akbar robię.
No nagrywam, nagrywam. BUM!
Allah Akbar!
<laughs> Ślicznie, teraz B trzeba przejąć.
Co to tak wybuchło?
Czołg?
Klon.
Bum. No co?
Ja tak się za tobą respię, nie? A tu nagle...
Heada mi strzelił snajper, naprawdę.
No tak! On się ledwo wychlapał. I dostałem.
O, dziękuję za bardzo za podniesienie. Biegniemy szybko na B. No asysta! 97!
Czołg już jedzie, ty.
No
Typek jest na...
Dane.
Typek tam kampi na B.
respię się za tobą. Padłem.
W krzakach, nawet dwóch. <laughs> Jest, jeden nie żyje.
Gierok.
Drugi żyje, za lampą, jest za lampą.
Wiem, widziałem go. Ale ja padłem i tak jak się na tobie zrespiłem.
Gdzie ty, Patson, jesteś?
Jest samobójcza.
Uuu. Dawaj, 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 wyleć.
O! Dobijaj na niego.
Ja to nagrywam, ja to nagrywam.
To się kameruje!
Allah Akbar.
Zabiłeś go?
Nie, nie, ja to klatkami nagrywam.
Tak.
Zdjęcia robię.
Już trzeci czołg. <laughs>
<laughs>
Boże, ile ich tam kampi po krzakach.
Jednego ubiłem, headem.
Chyba już wszyscy nie żyją, bijajcie tam na B.
Tak.
Tak.
Wszyscy tam żyją chyba pewnie.
Jeszcze na C musiałem zrespić, bo nam A przejęli. O, czołg znowu.
O, czołg. Kolejny Abrams do poniszczenia.
Tak.
Ło, Qnick.
Co?
Wskoczył jak burak ze wsi.
Kuni. Dzięki. Tutaj typek za chwilę wybije przez okno.
Weź mi rzuć tutaj ten.
No w plecy dostałem.
Ała, ała. Ty robisz Qnick, ty jesteś jakiś ślepy.
No rzucałem ci!
No czemu wy sami latacie? Chodźcie ze mną.
No sorry, ale no ja... Qnick się na mnie zrespia, już na tobie, już na ciebie.
Dalej, szybko.
Nie no, panie.
1, 0. Jestem. Jestem, jestem. Ciśniemy.
Igis, dobrze, ja Igisie.
Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Jeden czołg. No co to było?
No.
Dzień dobry.
Heada wyhaczyłem. Weź ktoś od was ten, a medyka.
No ja nie lubię, ja jestem samobójcą, bo nie.
A ty, to ty Marcin weź medyka.
Dobra, tak, padnę to wezmę.
Bo Endgi tak nic ci nie daje praktycznie. Tak czołgów nie rozwalasz.
Nie to co pancerz.
Spoko, fajny resp.
Nie ty jeden, Igis.
Co, na mnie?
<laughs> Patrz, się C4 zabił.
Nie, nie zabiję się C4.
<laughs> Jak to nie?
Nie.
Jest, Patson 5-5, ładunek C4.
Gdzie?
No było w prawym górnym rogu.
No chyba chory jest. Ja to dawno się zabiłem, jak ten czołg rozwalałem.
Lol.
Ale nie, ja się zrespiłem na...
Gdzie on jest?
Tam jest na samej górze w budynku.
Jest mój.
A nie ma.
Mówiłem, że jest mój. I awans oczywiście, tak jest. Bo 43 level.
Tu był jeszcze jeden, więc wiesz. Respią się tutaj.
O, Usasa odblokowałem. Usas!
Patrz, to jest ten, do respienia się.
Major, dziwki, jestem majorem.
Ej, chodź głosek na mnie.
Dobra. O, na markizę se wbiję. Se wbiłem na markizę. Bo przez nią przeleciałem. Lubię przelatywać markizy. I w plecy, tak jest.
Ała.
O, dziękuję bardzo, kolego.
Jeszcze mogę doczekać na dnie jak ten.
Mój towarzyszu. O, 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 o.
Jak będzie Allah Akbar. <laughs>
Allah Akbar!
Uuuu, fuck. O, wiem.
Wpadliśmy jak śliwki. W bigos.
Kumpot.
W powidła. <laughs>
Lubię.
Ja nie lubię powideł. Wolę dżem.
Tłumik dźwięku sobie wezmę. I wywalony. Moja MP5 wygląda jak stuningowany bulldog.
Typek jest mocno. Podnieś mnie. Kunik.
No i jak ja się na tym zespiłem?
Tego D nie da się przejąć.
No to oni tam kapią ze wszystkich stron.
Kunik przez ciebie przemawia agresja.
No bo moja MP5 wygląda jak murzyn z tym, z łańcuchami.
O, wróżbita Maciej, nie będziesz zadowolony. Bo złe afirmacje wydzielasz. Swoim negatywnym nastawieniem.
<laughs>
Tak, tak. Się śmiejesz. Oho. Czemu zawsze muszę wybić, jak czołg przyjedzie?
Typek!
Typek.
Respcie się na mnie.
Nie, bo znowu padnę.
No, teraz padnę.
Trzy razy się na tobie zrespi... No, wiedziałem, żeby się na nim nie respić. O, Patson, chyba boom będzie zaraz.
Kurde, nie wyszło. Wiem, zaraz będzie, ale już przybyłem.
Wbiłem na East Coast Bridge.
Ja już byłem.
Dobra.
Co ty masz po angielsku?
Tak, po angielsku mam. Bo jak masz po angielsku?
Dzięki.
Bo proszę bardzo.
Dzięki.
Weź.
Chodźcie E przejąć. E jest łatwo przejąć, chodźcie.
Ja A teraz blokuję.
E?
A.
E, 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 E.
Wiesz co, ja się małpię na tego Abramsa. Próbuję go rozwalić.
Jezu.
Boom. O, wcale nie takie złe staty na szczęście. Coś tu podjechało chyba na to E, bo tak...
Chyba czołg.
Dobra.
Coś tu serio podjechało. Aha, tu typek. Typek sobie obok mnie stoi, nara. Przebiegnę sobie obok przeciwnika. Może się będzie fajnie.
Tu się Higis na to teraz. Pomogę.
Dobra, E jest zneutralizowany. Jeszcze tu nie będą respić.
Ej, tu radio gra.
Wow!
Higis, chodź tu.
Słyszałem, gdzie ty jesteś?
Tutaj? W tym miejscu radio gra.
No, gdzieś gra za ścianą chyba.
W jakimś tam miejscu na tym, na Omańskiej też jest radio.
Na szarki.
Nie, na Omańskiej.
Wow! To twój tyłek robi jako rozgłośnia radiowa.
Łeb masz jak.
Dobra, respimy się na Patsonie, który kampi w krzakach.
Dobra, chcę już większy magazynek do MPK.
Dobrze, dobrze.
M5K.
No, za dużo rok się zrobiło.
Ano.
Będę naprawić są, wiesz?
Co to, co to, co to, co to? Run, Stefan. Trzeba przejść przez ulicę. Kulturalnie.
Panie, super.
Gdzieś się w Gruzji za...
A mnie plecy swędzą. O.
Bez tej informacji nie mogłem przeżyć dalej.
Tak myślałem.
Ole, skosiłem! Serio.
Wbijają tam w tunel. Jak coś.
I jak umrzesz, to resp się na mnie, bo potrzebuję pomocy.
Znaczy, oczywiście. Z chęcią ci jej udzielę.
Dobra, na górze są.
Allah Akbar!
Jak cudownie to brzmi.
Chciałem z noża.
Tam po lewo jest typek.
Mój, nóż, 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 nóż.
A on jest ślepy?
Gdzie wy jesteście? No, już tam do was biegnę.
Nagrałeś, jak pięknie zabijam z noża?
U góry jest typek.
No, zabił mnie. Chciałem go z noża zabić, ale on się w ostatnim momencie obrócił w moją stronę.
Tak samo miałem. Aż z facepalma strzeliłem.
<laughs>
Dwóch ich tam jest. <clears throat>
Trzech nawet!
Granada.
O.
O, jak... Triple kill, kill, kill.
Nie, no weź rozwal ten znacznik od razu, źle.
Trzy typek po schodach. Brawo.
O, super.
Oj.
Asysta przy zniszczeniu pojazdu? What the fuck? <laughs> Od 10 minut chyba nie strzelałem do pojazdu ani nic. Dawaj, wjedź coś tam. Tak, tu wjedź. Debil.
Ja już dawno wysiadłem, tak widziałem.
Jaki kretyn.
Dzięki.
O, nas też ogarnąłeś teraz. No, zatrzymam się w takim zajebistym miejscu. Wjadę sobie na schody, strome. Na pewno tam wjadę.
Patrzę.
Albo sobie zaparkuję na środku granatnik, tak jest.
Te mędy tu mają ciągle znacznik. Ja ich chcą odbić ten ból pomocy.
No przecież tu jestem, tak?
Yeah.
Masz apteczkę.
A, masz ammo.
Masz apteczkę. Co tu tak nawalasz?
Łapcie dildo.
<laughs>
Takie przylepne do podłogi.
Dobra, nie trzeba.
Się śmiejecie? Bardzo przydatna rzecz.
Rozdawaj, weź wydawaj rozkazy.
Rozdawaj.
Co mam ten? <laughs> Na co mam wydać teraz? Na D?
Nie wiem.
Ja bym na zręczność.
Nie wiem, jesteś kapitanem.